Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie orkę ścierniska. Jak widzicie, mam przygotowany już taki oto zestaw, czyli tego John Deere'a oraz pług. Więc wsiadamy, no i tutaj pojedziemy orać pole, które jest po prawej stronie. Też zatrudniłem pracownika, żeby jeździł z talerzówką na polu 82, no bo myślę, że na następnym filmie zrobimy sobie tam jakiś siew, może na przykład pszenżyto zasiejemy, albo może jakiś orkisz czy coś innego. Ale okej, wjeżdżamy sobie tutaj na pole. Włączymy sobie GPS-a. Ok, wyświetlimy linię przejazdu. Mamy 5 poprzeczniaków, aż w sumie nie potrzebuję aż tyle, wezmę jeden poprzeczniak. Myślę, że powinien wystarczyć. Ok, to możemy zacząć od tej strony. Aktywujemy sobie linię, opuszczamy pług. A nie, opuściłem obciążnik, bo mi się zmieniło. Ale okej, teraz już opuścimy pług. No i rozpoczynamy orkę. No, na tym polu w sumie jeszcze nie wiem, co będę siał. Tak zastanawiałem się nad jakimiś warzywami może, żeby tutaj jakąś marchewkę zasiać albo pasternak, ale to zobaczymy. Czy wezmę na tym polu to zrobię, czy może kupię sobie jeszcze jakieś trochę mniejsze pole. No bo w kolejnym odcinku tutaj na tym polu, widzicie, pracownik po prawej stronie jeździ i sieje, czyli talerzuje. No to my na tamtym polu coś zasiejemy, jakieś pszenżyto albo coś innego. No a tu jeszcze zobaczymy, czy na tym polu zasiejemy warzywa, czy też jakieś zboże. Bo na razie będę skupiał się na uprawie zbóż ze względu na to, że postawiłem sobie młyn, w którym będę mógł przetwarzać oczywiście te zboża. No a też będę chciał potestować te nowe uprawy, które są dodane na tej mapie. W przyszłości może też postawimy sobie na przykład olejarnię. No i będziemy siać rzepak, czy na przykład chyba len też można przerobić na olej. No tutaj też ustawiam pracownika, żeby rozsiał nawóz. Na razie tak będę musiał korzystać z nawozu sztucznego. No ale później jak moje krowy wyprodukują trochę obornika oraz gnojówki, no to będziemy mogli zrobić jakąś akcję obornik albo akcję gnojówka. No widzę, że tu dosyć szybko idzie orka na tym polu. No też to nie jest jakieś duże pole, no bo w sumie ono wcześniej było trochę większe, ale je zmniejszyłem, no bo postawiłem tą zagrodę dla owiec oraz kóz. No i tutaj też tam jeszcze kolejną wiatę dostawiłem.
No, ciekawe, coś teraz zwolnił ten ciągnik. No dziwne, to on akurat ma wystarczającą moc, ale teraz już przyspieszył. No czasami tak dziwnie to działa, ale tutaj już przyspieszył trochę, jedziemy 12 km na godzinę. No tutaj też trochę zmniejszyłem pole, żeby zrobić w tym miejscu po prostu trochę przestrzeni do zawracania i w sumie to był dobry pomysł. No bo jednak tutaj, no gdybym zrobił pastwisko praktycznie przy samym polu, no to byłoby trochę ciasno przy takim zawracaniu właśnie z pługiem, a tak to mamy trochę miejsca, żeby zawrócić. No tu na koniec jeszcze sobie ten poprzeczniak zrobię. Chociaż niedużo zostaje tych omijaków na końcu, więc tam sobie zrobimy jeden poprzeczniak. No dziwne, teraz w ogóle ten ciągnik się zatrzymał. Czasami tak dziwnie działa z tymi ciągnikami z manualną skrzynią biegów. No ale to już ruszył. W sumie na początku pamiętam, że było tak, że podczas orki to jej strasznie te tekstury migały. Tutaj widzę, że w lusterkach też trochę to miga. Ale tutaj przed ciągnikiem na szczęście dosyć dobrze to wygląda. No i fajnie, że też mamy tą bruzdę, też lepiej ta orka wygląda. No może zaraz zrobimy sobie też jakieś ujęcie do miniaturki, tylko wyłączymy tę linię. Najpierw się tutaj ustawimy na polu, żeby jakoś tutaj równo pojechać. I sobie na chwilę możemy wyłączyć tę linię, żeby przygotować miniaturkę. No, troszkę sobie tutaj podjedziemy dalej. O, no i myślę, że powinno to fajnie wyglądać, ta miniaturka. Nie wiem, czy w sumie ten siewnik nie będzie widoczny, ale ja i tak trochę przycinam miniaturkę, więc raczej nie powinno go widać w tle. Najwyżej troszkę tak przytnę, żeby nie było tego siewnika widać w tle. No zobaczymy, może teraz spróbujemy bez tych linii pojechać. Zobaczymy, może tutaj będzie to fajnie wyglądało. No chyba, że gdzieś będzie mi jakąś linię dziwnie tutaj łapać, to sobie włączymy tę linię. Szkoda, że nie można włączyć jakiejś opcji, żeby te linie po jakimś czasie znikały.
Okej, zobaczymy, czy złapało właściwą linię. Chyba raczej tak. No to możemy teraz bez tych linii sobie jechać. O tak, zobaczcie, trochę tak w powietrzu jedzie, bo trochę tutaj ugniata już ten teren, gdzie jest zaorane. O, teraz fajnie tutaj wpadł w tą bruzdę. No w sumie to mamy takie fajne, mniejsze pola, więc można trochę się pobawić w orkę na tych polach. Też dzięki temu nie będę musiał aż tak bardzo przejmować się chwastami, no bo jeśli zaorzymy pole, no to na tym polu nie będą rosły chwasty. Chociaż i tak mam opryskiwacz oraz chwastownik. A to zobaczymy, trochę pól można zaorać, trochę można gdzieś tam potalerzować albo przejechać kultywatorem. Zaraz poza odcinkiem pewnie trochę sobie przygotuję pól do siewu, może jeszcze na przykład to pole po lewej stronie bym zaorał. Natomiast tamte pola sobie może zatalerzuję. No i na odcinku tam zasiejemy pszenżyto albo jakiś orkisz może. Zobaczymy, co można we wrześniu zasiać. No widzę, że orkisz można zasiać. Pszenicę możemy, pszenżyto. Może to pszenżyto sobie spróbujemy. W sumie nie wiem, czy ten mój siewnik nie ma opcji siewu bezpośredniego, ale możemy się pobawić w taką lepszą uprawę ziemi. Żeby najpierw albo zaorać, albo przejechać talerzówką. No chyba, że będę chciał coś na szybko zasiać, no to wtedy będę mógł wjechać bezpośrednio na ściernisko. No zobaczmy, jak ten pracownik sobie radzi. Widzę, że bardzo dobrze, już prawie kończy talerzować pole. Tam był chyba jęczmień wcześniej. W sumie tutaj bardzo dużo odcinków mamy z sierpnia, ale już kolejny odcinek będzie we wrześniu z siewu. Później też pewnie trochę rzeczy sobie posieję i przeskoczymy już do kolejnego sezonu, a na wiosnę nie wiem, czy zrobimy jakieś sianokosy, czy w sumie już przeskoczymy od razu do żniw. Jeszcze jesienią będę musiał i tak zrobić raz sianokosy, no bo w poprzednich sianokosach zbyt dużo tego siana nie zebrałem. A teraz wezmę, rozsieję sobie tam nawóz na polu, żeby mieć więcej trawy już jesienią podczas sianokosów. No i sobie jeszcze raz tam zbiorę siano. Ewentualnie jak przez zimę trochę uzbiera mi się gnojówki, to na przykład jakbym na wiosnę zrobił sianokosy, to moglibyśmy zrobić rozlewanie gnojówki na łące.
No a później już pewnie będą żniwa, więc też sobie tutaj pokosimy jakieś zboża. Może ewentualnie jeszcze zrobilibyśmy wycinkę drzew, bo też mówiłem o tym tartaku, tylko nie wiem, czy sobie nie wymienię lasu, bo ja dostałem na początku las tutaj na terenie 201, ale ja nie wiem, czy sobie nie kupię tego lasu na terenie 204, właśnie tutaj obok mojej łąki, żeby trochę tu drzew powycinać przy tej łące, ale to jeszcze zobaczymy. Jeszcze się tam zastanowię, no i ewentualnie postawię ten mały tartak, to na przykład jeszcze jesienią byśmy zrobili jakąś wycinkę drzew. Trochę pieniędzy jeszcze mam, więc będę mógł sobie postawić tartak. No i kupię sobie oczywiście piłę łańcuchową oraz wyciągarkę leśną. To zawsze też jakaś odskocznia byłaby od pracy na polach. Ewentualnie też pomyślę nad tymi warzywami, czy tutaj będę siał, czy może jakieś mniejsze pole poszukam. W sumie na początku dostałem pole 81, ale je sprzedałem, bo uznałem, że jest to zbyt małe pole. Ale nie wiem, czy go nie odkupię właśnie, żeby tam zasiać jakieś warzywa, jakąś marchewkę na przykład. To wtedy na wiosnę moglibyśmy tam zrobić siew marchewki. Kupiłbym sobie formownicę oraz siewnik, no i zasialibyśmy tam marchewkę. No i to bym pewnie kupił ten mały kombajn podczepiony do ciągnika, ten z tymi skrzyniami. Akurat tam to małe pole byłoby idealne pod warzywa. To myślę, że chyba tak zrobię, że sobie tam na wiosnę zakupię pole pod marchewkę. No albo też no ogólnie pod jakieś buraki, pasternak. To i tak trochę mam rozplanowane, bo w kolejnym filmie będzie siew. Później może jesienią zrobilibyśmy wycinkę drzew. No i na wiosnę ten siew marchwi. Tu akurat mamy takie mniejsze gospodarstwo, więc akurat idealnie moglibyśmy sobie pograć na takich mniejszych maszynach do zbioru warzyw. No, pracownik chyba już skończył talerzować, to akurat dojedziemy do końca i przestawię go na kolejne pole. A tutaj po lewej stronie nie wiem, czy to ściernisko będę też orał, czy może tutaj wjadę talerzówką. Jeszcze pomyślę, ale może jednak wjadę tutaj talerzówką, żeby trochę szybciej to przygotować, albo ewentualnie kultywator sobie wezmę. Bo mam też kultywator, więc można tutaj na dwa ciągniki pracować. Ok, to na chwilę przesiądziemy się do ciągnika marki Same. No i ustawimy pracownika tutaj, żeby talerzował.
Okej, to niech tam pracownik talerzuje. Mi tutaj chyba jeszcze dwa przejazdy zostały, plus jeszcze oczywiście poprzeczniaka sobie zrobimy. To akurat idealnie tutaj czasowo się wyrobimy. No bo tu jeszcze jeden przejazd zostanie, plus <clears throat> tutaj jeden poprzeczniak z tej strony, jeden z drugiej. I będzie bardzo ładnie zaorane pole już gotowe do siewu, albo ewentualnie jeszcze tutaj też wjedziemy talerzówką. No i sobie coś zasieję. Jeszcze tutaj będę musiał rozplanować, co na jakim polu będę siał. Ale tam chyba zasieję pszenżyto, może tam dalej zasieję żyto. Tu może na przykład jakąś pszenicę lub jęczmień. Może tutaj będzie pszenica dla kur, albo ewentualnie tu jęczmień, a tutaj obok pszenica. Bo troszkę tej pszenicy mógłbym dać dla kur, a trochę mógłbym wsypać do mojego młyna. No ten młyn też był dobry pomysł, żeby przetwarzać zboże, które zbieram z moich pól. Może w przyszłości też pomyślimy nad mleczarnią, żeby przetwarzać mleko od moich krów oraz od kóz. Ale to jeszcze zobaczymy, może ewentualnie kupię sobie jakąś większą mleczarnię, która jest na mapie. Tylko że na mapie jest taka większa mleczarnia, więc ona będzie droższa na pewno niż te małe. Ale to jeszcze będziemy się zastanawiać. Ok, to teraz trzeba zrobić poprzeczniak. To już będę robił bez GPS-u, po prostu sobie przejadę w ten sposób. Akurat tu jeden poprzeczniak powinien wystarczyć. Zmieniłem, czy ja nie powinienem odwrotnie tego pługa obrócić. No ale to okej, to i ważne, że się udało to zrobić. Tak w sumie później ta bluza zniknie, jak ponownie wczytam save'a. O, to jeszcze sobie tutaj zrobimy ten poprzeczniak z tej strony.
No ja powinienem to chyba odwrotnie zrobić, ale tak jak mówiłem, i tak po wczytaniu save'a <clears throat> ta bruzda chyba zniknie. Okej, to jeszcze możemy sobie zjechać na gospodarstwo, tylko czy tutaj nic nie jedzie? Nic nie jedzie, więc jedziemy sobie na gospodarstwo i będziemy kończyć. <clears throat> Tu jeszcze widzę, że sąsiad sobie nie zebrał czegoś, nie wiem, czy to jest chyba orkisz czy pszenica. <clears throat> Okej, poczekajmy, aż nam się gra zapisze. I zobaczmy, tu jest... <clears throat> Tu mamy orkisz. No akurat orkisz wygląda bardzo podobnie do pszenicy. No okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.